No, cześć. Już patrzymy, co dla rybek na ostatni tydzień marca. Już patrzymy, jaki główny przekaz dla Was, moi drodzy, główny przekaz dla rybek. Co karty chciałyby powiedzieć? Dużo miłości, kochani, dużo, dużo, dużo miłości. Jeżeli było jakiś brak kontaktu w ostatnim czasie, jeżeli było jakieś oddalenie między członkami rodziny, czy między partnerem, partnerką, czy jakąś osobą, kochane rybki, już niedługo to wszystko się obróci. Ten brak kontaktu, bądź jakieś oddalenie, może spowodowane po prostu relacją na odległość, to jakby przestaje mieć znaczenie, to odchodzi do przyszłości. Mamy dziesiątkę kielichów, króla kielichów, bardzo dużo miłości, bardzo dużo wsparcia. Może chodzić też o sprawy rodzinne. Jest to bardzo, bardzo pozytywna i ciepła energia. Nie będę tu nic więcej mówić, bo, bo nie ma, <laughs> nie ma takiej potrzeby. Jest bardzo dużo pozytywnych odczuć. No i zobaczcie, rada, rycerz kielichów, więc otwórz się na miłość, otwórz się na relacje, ro-, chodź na randki, romansuj, e, kochaj. Tyle, no tyle. Wyjdź z propozycją, przyjmij propozycję. Dobra, zobaczmy sobie, co w miłości w takim razie, bo tam jest bardzo miłościowo. No może chodzić o, nie wiem, rodzinę najbliższą, o partnera, partnerkę. Ale jest dużo miłości. Bardzo dobrze. Dobra, single. Moje single. Los się odmienia. Związki. Dobra, no, no co ja Wam powiem, moi drodzy. Jeżeli chodzi o single, los się dla Was odmienia. Jeżeli nawet nie chcieliście yy, stabilizacji, to mam wrażenie, że ta stabilizacja już jest na horyzoncie i jest ogromna zmiana, zarówno śmierć, odrodzenie. O tym mówi, jak i koło fortuny. Coś się nieoczekiwanie pojawi, wydarzy, coś, co Was zaskoczy i coś, co jest w pewien sposób jakieś magiczne. Mamy tutaj umiarkowanie, więc spokój, coś, co daje satysfakcję, e, takie poczucie harmonii, ale dla mnie też akurat ta karta tutaj w postaci tego um, anioła e, jest troszeczkę takim magiem. Magiem, który potrafi tak y, zmanifestować, tak tą tę energię wymieszać, jak tutaj dwie i słońce i księżyc, żeby powstało idealny czas na zmiany. Więc kochani, niemożliwe, mam wrażenie, że niemożliwe stanie się możliwe. A jeżeli chodzi o związki, moi drodzy, co jedyne może mnie tutaj troszeczkę niepokoić, to fakt, że za bardzo ktoś się skupił na finansach, na zarabianiu, na finansach. I co? I to mogło jakoś tam wpłynąć na wasz związ- związek. Karta Rada, dbaj o ognisko rodzinne, ognisko domowe. Król Pentakli, skup się na rodzinie bardziej niż na pracy. Ale, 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 e, słuchajcie, może też chodzić tutaj, aby wprowadzić więcej namiętności w związek i, i właśnie mniej zwracać uwagę na te pieniądze. Nie wiem, dlaczego te pieniądze miały jakiś wpływ. To jest też karta singla, więc jakieś oddalenie mogło się tu pojawić i tutaj jakby seks może Was na nowo połączyć, wznie, wzniecić te uczucia. No na to uważajcie. Ogólnie jest tutaj nie najgorzej, mamy Króla Pentakli, więc jest możliwe osiągnięcie takiego mm, domowego ogniska, bo z tym najbardziej mi się kojarzy ta karta. E, harmonii do, domowego ogniska, takiego spokoju, ciepła i bezpieczeństwa, więc jak najbardziej będzie dobrze. Tylko zwracajcie uwagę na te szczegóły, które powiedziałam. E, I patrzymy sobie teraz, co w sprawach finansowych. Finanse, dla rybek, finanse. Chyba nam się odwróciła dziesiątka pentakli. Nieźle, nieźle. Eee, to tło. Mhm. Mam wrażenie, że teraz jeszcze jest jakaś niesprawiedliwość, może jakieś kłamstwo, może jest coś ukryte i przez to czujecie nie do końca zadowolenie, może znudzenie pracą, a może ktoś Was obgaduje za plecami, a może coś się wydarzyło, coś, co nie ma do końca jasnej sytuacji i dlatego czujecie pewien dyskomfort. Niedługo już się to zmieni, kochanie, zapadną mm, decyzje, zapadną, być może tutaj szef będzie miał bardzo duże znaczenie. Pamiętaj o tym, żeby bardzo dużo wkładać energii i zaangażowania w pracę, żeby Była tutaj uczciwość w wymianie. Uczciwość w wymianie, kochani. E, możliwe, że coś niedługo otrzymacie albo sami też dostaniecie za sprawą hmm, jakiejś decyzji. Może coś się wyjaśni, kochani, jeżeli coś w pracy się nie wyjaśniło, coś było bardzo, jest, był jakiś problem, to mam wrażenie, że tutaj już niedługo zapadną decyzje i wszystko stanie się klarowne. Klarowne i gdzieś szóstka pentakli. No. I trójka różdżek. Dokładnie, wszystko się wyjaśni i wszystko pójdzie do przodu. E, będzie rozwiązanie danej sytuacji, więc się nie martwić. Proszę się nie martwić, tutaj prawdopodobnie ktoś bardzo mądry, być może mężczyzna, być może przełożony szef, chyba że to wy jesteście tą osobą, będzie miał niesamowity wpływ w rozwój sytuacji. Jest w tym momencie tak sobie, a będzie dużo, dużo lepiej. Na spodzie, moi drodzy, mamy dziesiątkę kielichów, czwórkę mieczy. No, zobaczcie, król mieczy, czwórka mieczy, król kielichów, król, król kielichów, czwórka mieczy, dziesiątka kielichów. Eee, o czym to mówi? Kochani, skupcie się na uczuciach, skupcie się na rodzinie, uleczcie jakieś rany, jeżeli były, więcej odpoczynku, mniej stresu w pracy, bo tak mam wrażenie, że to może wpływać na wasze sytuacje, na waszą sytuację rodzinną. Odpocznijcie, jest tu dużo miłości, krzywda wam się absolutnie nie dzieje. Znajdziecie oparcie w najbliższych. To tyle. Buziaki, pa!